2016. Gromadzimy się u stóp Chrystusowego Krzyża. Uczestnicząc w tej wielkopiątkowej liturgii, przeszliśmy wspólnie drogą wiary przez mękę, śmierć i pogrzeb Jezusa. Ale ta nasza dzisiejsza liturgia nie ma przecież nic w sobie z liturgii żałobnej. Widzimy kolor szat liturgicznych czerwony, a czerwień to przecież kolor męczeństwa i miłości. Chcemy więc dzisiaj przez chwilę na to, można powiedzieć, najdziwniejsze wydarzenie w historii, kiedy to człowiek skazał na śmierć Boga, albo inaczej, kiedy to Bóg oddał się pod sąd człowieka. Jaką winę człowiek znalazł w Jezusie? Za co go skazał? Przecież gdy ludzie byli głodni, Jezus rozmnażał chleb, by ten głód zaspokoić. Gdy cierpieli, byli chorzy, uzdrawiał. Gdy byli smutni, opuszczeni, pocieszał. Do Zacheusza, Magdaleny i kobiety przyłapanej na cudzołóstwie i pewnie wielu z nas powiedział: Twoje grzechy są odpuszczone. A mimo to, kiedy lud miał wybrać Barabasza czy Jezusa, którego z nich uwolnić, to wybrał, by Barabasza uwolnić, a Jezusa ukrzyżować. Moi kochani, pewna starsza pani, która była odwiedzana przez kapłana z racji pierwszego piątku z Komunią Świętą, kiedyś na pytanie, jak się pani czuje, odpowiedziała: proszę księdza, boję się. Czego się pani boi? Zapytał kapłan. Boję się śmierci. Boję się, jak będę umierać. Dlaczego? Znowu zapytał kapłan. Gdyby ksiądz znał całe moje życie, to też by się bał. A Jezus? Jezus umierał spokojnie, tylko ziemia się zatrzęsła i słońce się zaćmiło.
I tu można postawić pytanie, jak więc przeżyć swoje ziemskie życie, by nie bać się swojego spotkania z Bogiem? I odpowiedź można dać krótką. Może po prostu z Nim przez życie iść. Nie tylko od święta, nie tylko okazjonalnie, nie tylko, jak to mówimy w naszej polskiej mowie, od wielkiego dzwonu, ale tak po prostu, zwyczajnie, w codzienności każdego dnia. Jezus mówi, jeśli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż. Nie przymusza, nie nakazuje, ale daje człowiekowi możliwość wyboru. Jeżeli chcesz, możesz mnie naśladować. I właśnie ta liturgia Wielkiego Piątku, którą dzisiaj przeżywamy, jest dla nas jakby takim swoistym zaproszeniem, byśmy chcieli jeszcze raz pochylić się nad mądrością krzyża, nad głębią znaczenia krzyża, do którego widoku żeśmy pewnie już może przywykli, bo przecież krzyż obecny jest w wielu miejscach, w wielu domach, urzędach, w każdym kościele, w szkołach, szpitalach, przy drogach, na sejmowej sali. I może właśnie to przyzwyczajenie sprawia, że do nas krzyż przestaje mówić. Dla wielu staje się jakby niemy. I właśnie ten Wielki Piątek, ten dzisiejszy Wielki Piątek jest taką niepowtarzalną okazją, by wyzbyć się może owej rutyny, by spojrzeć na krzyż jako na wydarzenie, które dotyka naszego życia, naszej śmierci i naszego zmartwychwstania. Popatrzmy na krzyż. To pierwsze spojrzenie ukazuje nam krzyż jako symbol śmierci, śmierci bolesnej, okrutnej, upokarzającej. Patrząc na krzyż, nie można nie pomyśleć o cierpieniu i śmierci. Krzyż jest w jakimś sensie częścią naszego życia. Kiedy tak popatrzymy, to z pewnością nikogo nie omija. Życiowe zawody, upokorzenia, starość, choroba to tylko przykładowe jego postacie. Krzyż mówi nam też o kruchości naszego życia. Wystarczy pójść na cmentarz i zobaczyć, ile tam krzyży.
Drugie spojrzenie na krzyż zatrzymuje nasz wzrok na ukrzyżowanym. To ciekawe, że tysiące skazańców umierało na krzyżach, ale my adorujemy tylko tego jednego, jedynego ukrzyżowanego. Jeden jest bowiem Syn Boży. Jedyna jest też śmierć będąca ofiarowaniem siebie samego za grzechy wszystkich ludzi. Adorujemy ukrzyżowanego nie po to, by wysławiać okrutne narzędzie męki i zbrodni, ale by kontemplować tę niewypowiedzianą miłość, miłość naszego Odkupiciela do każdego z nas. Bo krzyż jest szczytem miłości Jezusa, którą okazywał całym swoim życiem. I wreszcie to trzecie spojrzenie na krzyż pozwala nam ono dostrzec w krzyżu Chrystusa znak zwycięstwa, bo po Wielkim Piątku jest już tylko Wielka Sobota i zmartwychwstanie. Dzisiejsza liturgia jest bardzo bogata w treść. Wsłuchujmy się dobrze w te słowa, które już były wypowiedziane, słowa, które jeszcze padną na nasze serca. A ja chciałbym tę naszą refleksję zakończyć takimi słowami, które zostały włożone w usta samego Jezusa, słowami zapisanymi w takiej bardzo ciekawej książce ojca Leona Knabita Najważniejszy dzień mojego życia. Stać cię na więcej. Daj mi w sobie więcej przestrzeni, a zobaczysz, ile możesz zrobić, kiedy jesteś ze mną. Spróbuj poddać mi się całkowicie. Nie zrażaj się tym, że nie wszystko ci wychodzi. Kiedy umierałem na krzyżu, też wydawało się, że mi nie wyszło. Tak jak ten, który jest, powołał naród żydowski do tego, żeby wyszedł z Egiptu i wszedł do ziemi obiecanej i żeby z grupy niewolników stał się ludem Bożym, tak ja powołuję Cię do uczestnictwa w mojej tajemnicy paschalnej. Jeśli będziesz karmił się moim ciałem i starał się mnie naśladować, to zwyciężysz śmierć, wygrasz życie i zobaczysz, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują.
I więc, moi kochani, to dzisiejsze spotkanie z krzyżem Jezusa i z naszym Zbawicielem będzie takim może kolejnym wezwaniem do tego, byśmy chcieli się nawracać, byśmy chcieli nie tylko patrzeć na miłość Jezusa, tę miłość podziwiać, ale byśmy chcieli tę miłość, tą miłością napełniać nasze serca i nieść nią w nasze codzienne życie, do naszych rodzin, do naszych domów, do naszych miejsc pracy, do naszych wspólnot, do każdego spotkania z drugim człowiekiem. Bo miłości potrzebuje dzisiejszy świat. Kiedy dzisiaj patrzymy na krzyż, to nie czujmy w sercach tylko smutku, jakiegoś bólu z powodu cierpień Chrystusa, bo On taką postawę upomniał na krzyżowej drodze, kiedy niewiasty, patrząc na Jego cierpienie, współczuły Mu i płakały. Ale te słowa, by człowiek umiał zapłakać nad swoim grzechem, nad krzywdą wyrządzoną drugiemu, nad swoim łamaniem Bożego prawa, nad swoją bylejakością w chrześcijańskim życiu. Zapłaczmy nad sobą, a Jezus